Free to choose for me means being free to make your own decisions, free to live your own life, pursue your own goals, chase your own rainbow, without the government breathing down on your neck or standing on your shoes. For me, that meant coming here to America, because I came from a socialistic country where the government controls the economy. It's a place where you can hear 18-year-old kids already talking about their pension. But me, I wanted more. I wanted to be the best. Individualism like that is incompatible with socialism. So I felt I had to come to America. I had no money in my pocket, but here I had the freedom to get it. I've been able to parlay my big muscles into big business and a big movie career. And along the way, I was able to save and invest. And I watched America change. And I noticed this, that the more the government interfered and intervened and inserted itself into the free market, the worse the country did. But when the government stepped back and let the free enterprise system do its work, then the better we did, the more robust our economy grew, the better I did, and the better my business grew, and the more I was able to hire and help others.
Każdy rzemieślnik za komuny wiedział, że jak rząd otwiera zielone światło dla rzemiosła, to trzeba zwijać interes, bo zaraz będzie jakieś nieszczęście. I to, co jest potrzebne przedsiębiorczości w Polsce, to jest, żeby rząd się od niej odczepił. Ja chcę przypomnieć, że inwestycje amerykańskie idą na Filipiny, bo tam są wulkany. Wybuch wulkanu może zniszczyć firmę, ale od tego się można ubezpieczyć i firmę można odbudować. Wybuch głupoty parlamentu firmę zniszczy o wiele skuteczniej i odbudować potem nie można i przed tym się nie można ubezpieczyć. Dlatego to, czego się boją firmy, to nie to, że rząd co on zrobił, bo to, że on może coś zrobić. Amerykanie mówią tak: niczyje życie, zdrowie ani mienie nie są bezpieczne, kiedy obraduje parlament. Tam na Wiejskiej obraduje parlament i on w każdej chwili może wymyślić nowy podatek, nowy przepis, zakazać tego, zakazać tamtego, prawda? I ludzie się boją. I co jest najważniejsze dla przedsiębiorczości, to to, żeby miała gwarancję, że rząd nie może im nic pomóc, ani oczywiście zaszkodzić. Absolutny brak wtrącania się rządu w przedsiębiorczość to jest warunek rozwoju przedsiębiorczości.
W takim razie jak prawo powinno się zmienić? Pana zdaniem jakie przepisy powinny zostać zmienione, żeby była taka wizja, jaką pan prezentuje?
Mówiąc szczerze, to można by wrócić do ustawy Wilczka z 1988 roku.
To znaczy?
To znaczy, że tam każdy mógł założyć dowolną firmę i rząd tylko tam w kilku czy kilkunastu dziedzinach mógł robić koncesje. W tej chwili jest prawie 300 dziedzin, gdzie obowiązują koncesje, przepisy, zwolnienia i tak dalej. Trzeba wrócić do ustawy Wilczka. To byłoby wielka ulga dla ludzi. I ciekawe, że mnie mówią, oficjalnie mówią ludzie, panu Szejnfeldowi też mówią, że to jest niemożliwe. Że powrót do ustawy Wilczka jest niemożliwy. Czyli za komuny to było możliwe, A teraz nie jest możliwe.
Czyli Pana zdaniem nie powinno być żadnej kontroli ze strony państwa, jeśli chodzi o działalność przedsiębiorstwa, tak?
To znaczy oczywiście kontrola powinna być, jeśli oni naruszają prawo, w sensie prawa, prawda? Natomiast to, czy przedsiębiorstwo robi samochody, czy motocykle, czy może długopisy akurat się przerzuci, jest to prywatna sprawa przedsiębiorstwa i rząd nawet nie powinien wiedzieć, co ono robi. Po co ma rząd to wiedzieć? Po co rząd ma wiedzieć, ile w Polsce jest samochodów? Przecież jeżeli ludziom zabraknie samochodów, to firmy dostarczą im natychmiast, prawda? W związku z czym po co rząd ma to w ogóle wiedzieć? Nie ma takiej potrzeby.
Czyli do jakiego momentu państwo powinno ingerować w działalność?
W ogóle. Państwo, rząd w ogóle, natomiast parlament ustawami, ale uwaga, to jest bardzo ważna uwaga, ustawa uchwalona przez parlament powinna wchodzić w życie dopiero w 6 lat od chwili uchwalenia. Chodzi o to, żeby była stabilność, żeby jak człowiek zainwestuje 100 milionów w jakąś fabrykę, to żeby wiedział, że przez 6 lat jest okres zwrotu inwestycji, przynajmniej sobie odrobi. No, człowiek zakłada fabrykę butów bez sznurowadeł, prawda? A tu się dowiaduje, że jest zakaz bez sznurowadeł, jest niezdrowo, prawda? W Unii Europejskiej są głupsze pomysły niż to. Na przykład zakaz żarówek suwatowych, prawda, albo coś takiego. No to się dowie. A tak jak wchodzi za 6 lat, to przez 6 lat przynajmniej odrobi to, co włożył w tę fabrykę, bo tyle wynosi okres zwrotu inwestycji. Ponadto, jak jest 6 lat, to posłowie nie tak chętnie głupie ustawy uchwalają, bo one wchodzą w życie dopiero po ich kadencji. W związku z czym one nie widzą tego efektu i to ich powstrzymuje przed uchwalaniem ustaw. To jest bardzo ważna sprawa, to jest ten konserwatyzm. Żeby ustawa wchodziła w życie w 6 lat po chwili uchwalenia. A chcę powiedzieć, że z kół biznesu są postulaty, żeby ten okres był 10 lat.
A państwo może pomagać?
Nie. Nie. Jeżeli państwo komuś pomaga, na przykład temu, co robi, ja wiem, samochody, to z reguły szkodzi temu, kto robi motocykle albo wozy konne, albo koleje szkodzi. Odwrotnie, jak pomaga kolejom, to szkodzi samochodom, prawda? Państwo nie ma pomagać. Gdyby...
Czyli to się samo ma regulować.
Tak, że samo. Nikt nie kasował omnibusów, same się skasowały. Na ich miejscu pojawiły się koleje. Teraz, gdyby państwo nie interweniowało, już dawno nie byłoby kolei ani tramwajów w mieście. To jest zabytek. W Warszawie są tramwaje, to jest zabytek XIX-wieczny. I nie można ich zlikwidować, bo państwo ingeruje, żeby im pomóc. Prawda? Gdyby zlikwidować te torowiska, niech pani patrzy na ulicę Prostą w Warszawie. Jakby zlikwidować te torowiska, to ile samochodów by przyjechało potem? Każdy warszawiak na warszawiak wie, prawda? Ale państwo pomaga. Ja jestem tym kandydatem, który mówi, że ustrój jest zły. Że trzeba zmienić ustrój, nie ludzi. Trzeba zmienić Trzecią Rzeczpospolitą na normalne państwo, bynajmniej nie na Czwartą Rzeczpospolitą. Absolutnie nie na Czwartą Rzeczpospolitą.
Trzeba zrobić z Polski normalny kraj. Kraj normalny, w którym ludzie żyją z tego, co zarobili, rząd im tego nie rabuje, ludzie sami decydują, co sobie kupić, co jeść, co wypić, co wypalić również, a jakże, prawda? Nie jest normalnym kraj, w którym nie wolno mi we własnej prywatnej restauracji pozwolić prywatnemu Kowalskiemu palić papierosa. To jest moja prywatna knajpa. Jeżeli pan Kowalski chce sobie u mnie palić, to ja mogę mu pozwolić. Przecież jest dużo palaczy i mogą być restauracje dla palaczy, restauracje dla niepalących, prawda? Może być restauracja, gdzie jedna sala jest dla palaczy, a druga nie dla palaczy. A w ogóle co to obchodzi rząd? Otóż to, że rząd to obchodzi, jest nienormalne. Ale nie. Oni dostają pieniądze za darmo. To jest normalne? Żeby człowiek dostał pieniądze za to, że nie pracuje? To nie jest normalne. Ja mówię, że jeżeli ja będę miał coś do powiedzenia, to człowiek, który ciężko pracuje, to będzie miał dobrze. Nie będzie się go rabowało z jego pieniędzy, prawda? A więc będzie miał nie tylko dobrze, ale z tygodnia na tydzień troszeczkę lepiej. Tylko tyle. Jeżeli człowiek, to jest druga kategoria, który ma dobrze w głowie, jest bardzo inteligentny, zdolny, to też będzie miał dobrze. Może nie równo, raz coś będzie miał lepiej, raz gorzej, ale będzie miał dobrze. A człowiek, który bardzo jest zdolny, a jeszcze oprócz tego pracowity, to on będzie miał bardzo dobrze. Natomiast człowiek, który jest nie tylko niezdolny, ale jeszcze do tego jest leniem, to będzie miał bardzo źle. I to jest moim celem, żeby tacy ludzie, którym się nie chce pracować, żeby mieli się bardzo źle. I tego nie ukrywam. Ja chcę, żeby części ludzi działo się źle. Złodziejom, żeby działo się źle, prawda? A nie żeby robiono im więzienia luksusowe, prawda? Ma się im dziać źle. Bandytom ma się dziać źle. Mordercom ma się dziać, no, po prostu trzeba ich powiesić, po prostu nie wiem, czy jest dobrze, czy źle. Ale jeżeli mówimy, że człowiek ma prawo do życia od narodzin do naturalnej śmierci, to naturalną śmiercią dla mordercy jest śmierć na szubienicy oczywiście i my mu musimy ten naturalny zejście z tego świata zapewnić. Ludzie nie są równi. Jedni są dobrzy, drudzy źli, jedni leniwi, drudzy pracowici, prawda? Różni są ludzie. I nie może być wszystkim dobrze.
Ci, co chcą robić wszystkim dobrze, to po prostu wszystkich tych lepszych walą w łeb, żeby im nie było za dobrze. Potem trudno się dziwić, że ci, którzy czują, że mogliby być lepiej, to uciekają z Polski. Tam, gdzie jest socjalizm, tam ludzie, którzy coś umieją, od razu uciekają. No i jak kraj może tak długo prosperować? I cała masa różnych przedstawicieli lewicy, tam pan Napieralski, tutaj pan Ziętek, prawda, mówią, również pan Kaczyński, mówią, że trzeba prawa socjalne i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam. Budujemy Grecję? Nie zdajecie sobie Państwo sprawy, w jakim okropnym ustroju żyjemy. Jak mówił Alexis de Tocqueville lat temu 150, nie ma takiego okrucieństwa, ani takiej niesprawiedliwości, której nie mógłby popełnić skądinąd łagodny i liberalny rząd, jeżeli zabraknie mu pieniędzy. Otóż im wiecznie brakuje pieniędzy i wiecznie nas okradają. Pytanie, kiedy wreszcie się zbuntujemy? Trzeba powiedzieć nie, nie panu Komorowskiemu, panu Kaczyńskiemu, panu Napieralskiemu czy komuś tam, tylko trzeba powiedzieć nie systemowi. I ja kandyduję po to, żeby państwo powiedzieli swoim głosem nie, ten system jest zły. Nie, że KORWIN-MIKKE jest akurat dobry, tylko że ten system jest zły. Ja odrzucam ten cały system i chcę go zamienić na system normalny.